Podstawowego składu za Todda Wilshire'a, który doznał w drużynowym Pucharze Świata kontuzji, pęknięcie torebki stawowej, był w Bydgoszczy, ale lekarze zabronili mu wystąpić w tym spotkaniu. 12 ma Michał Robacki, 13 Jacek Gollob, 14 Robert Umiński, z 15 Marcin Jędrzejewski, debiutant.
No do szkółki zapisałem się w zeszłym roku, dzięki panu Adamowi Wielewskiemu. No i w zeszłym roku nie mogłem jeszcze zdawać licencji, ponieważ miałem za mało lat, a w tym roku miałem zdawać już w maju, ale odniosłem kontuzję, no i dopiero w zeszłym tygodniu zdałem.
Cała drużyna bydgoska jest dobrze przygotowana, potwierdza to w każdym jednym meczu u siebie i uważam, że mimo wszystko i tak będzie bardzo, bardzo ciężko wygrać Bydgoszczy, ale jesteśmy dobrej myśli, myślimy pozytywnie.
W pierwszym biegu dzisiejszych zawodów zobaczymy Piotra Protasiewicza w kasku żółtym i Tomasza Bajerskiego. To para toruńskiego Apatora Adriany. Gospodarze zaś reprezentować będą Tomasz Gollob w kasku czerwonym i Jacek Krzyżaniak w niebieskim. Jeszcze Tomasz Gollob zwleka z podjechaniem pod maszynę startową. Stara się jak najkorzystniej ustawić motocykl, aby wystrzelić spod taśmy jak rakieta. Kto najszybciej? Tomasz Gollob i Jacek Krzyżaniak nieco szerzej, teraz po wewnętrznej Tomasz Bajerski, Piotr Protasiewicz teraz minięty przez Jacka Krzyżaniaka i za moment może bydgoszczanin zaatakować Tomasza Bajerskiego, ale natychmiast zrewanżował się Piotr Protasiewicz. Prowadzi Tomasz Gollob. Dwaj torunianie na drugim i trzecim miejscu, a Jacek Krzyżaniak widać ma bardzo szybki motocykl, doskonale przygotowany. Jeszcze jeden atak na trzecią pozycję Piotra Protasiewicza, ale ten z kolei wydaje mi się będzie robił wszystko, aby w tym wyścigu torunianie zanotowali remis, bo Tomasz Gollob uciekł Tomaszowi Bajerskiemu na kilkanaście metrów i Piotr Protasiewicz cały czas ogląda się i stara się taką obrać drogę jazdy, aby Jacek Krzyżaniak nie mógł się przedostać na trzecią pozycję. Jeszcze jeden atak Jacka Krzyżaniaka, ale chyba bez powodzenia. Udał się manewr Piotrowi Protasiewiczowi. Jego jazda na trzeciej pozycji dała remis parze Apatora Adriany. Tak więc Tomasz Gollob 3 punkty, 2 punkty dla Tomasza Bajerskiego, jeden zdobył Piotr Protasiewicz, Jacek Krzyżaniak bez punktu. W biegu drugim pojadą Jason Crump, kask żółty, Wiesław Jaguś, kask biały, Mirosław Kowalik, kask czerwony i Michał Robacki, kask niebieski. Po pierwszym wyścigu bardzo zaciętym remis 3-3.
Wiele zależy od tego, jak dysponowany jest Mirosław Kowalik, który do podstawowego składu wszedł z pozycji rezerwowego. Mirosław Kowalik na prowadzeniu. Oj, tam ciasno, bardzo ciasno. Michał Robacki na drugiej pozycji. Jason Crump trzeci, Wiesław Jaguś czwarty. No chyba nie takiego obrotu sprawy spodziewali się kibice toruńscy. Jason Crump z pewnością zmęczony po minionym tygodniu. Na trzeciej pozycji Australijczyka prowadzą Mirosław Kowalik i Michał Robacki. No, robią co mogą torunianie i Wiesław Jaguś, i Jason Crump, ale chyba sobie troszeczkę przeszkadzają. Nie widać zgrania w parze toruńskiej. Michał Robacki ponownie obronił atak Wiesława Jagusia. Na drugiej pozycji Michał Robacki. Jeszcze jedno okrążenie. No proszę Państwa, ten bieg na razie toczy się sensacyjnie. Teraz atak jeszcze Wiesława Jagusia i ponownie odparty przez Michała Robackiego. Cóż za emocje. Kto mógł przypuszczać, że para Kowalik-Robacki przywiezie na 5-1 parę Jason Crump, Wiesław Jaguś. Wspaniała jazda obu bydgoszczan. Wielkie brawa dla tej pary żużlowców. No i brawa dla Mirosława Kowalika, który był trochę spięty przed dzisiejszym spotkaniem, no ale trudno się dziwić. 5-1 wygrywa para Plusz Polonii Bydgoszcz. 8-4 prowadzą bydgoszczanie po dwóch wyścigach. My oglądamy trzeci, w którym pojadą Robert Sawina, kask żółty, Adrian Miedziński zastępujący Marcina Jagusia w białym oraz Jacek Gollob w czerwonym i Robert Umiński w niebieskim. Oj, bardzo nerwowo Adrian Miedziński po zapaleniu zielonego światła dotknął torunianin taśmy i został przez sędziego Aleksandra Janasa wykluczony. Tak więc dwóch żużlowców z Bydgoszczy i jeden z Torunia w biegu powtórzonym. Tym razem to Jacek Gollob szuka najlepszego miejsca do startu. Już wszyscy skupieni. Wystartowali, został Robert Sawina, ale świetnie sobie radzi, spycha Jacka Golloba na zewnętrzną. Robert Umiński teraz. Oj, przewrócił się Jacek Gollob. Spoglądam w stronę sędziego, wyścig przerwany. W kolejnej powtórce pojechało tylko dwóch polonistów. Robert Sawina został przez sędziego wykluczony. Jacek Gollob przywiózł 3 punkty, Robert Umiński był drugi. Po trzech wyścigach 13-4 prowadzili żużlowcy Plusz Polonii Bydgoszcz. Przed nami bieg czwarty. Piotr Protasiewicz w kasku żółtym, Tomasz Bajerski w białym, Mirosław Kowalik w kasku czerwonym i Michał Robacki w niebieskim. Mirosław Kowalik tak świetnie pojechał w biegu drugim dzisiejszych zawodów.
Jak będzie w czwartym? Został nieco Kowalik na starcie, ale już na dystansie nieco szybciej. Spycha Piotr Protasiewicz chyba przez przypadek nieco Tomasza Bajerskiego. No i teraz to właśnie żużlowcy Apatora Adriany prowadzą podwójnie. Pierwszy Piotr Protasiewicz, drugi Tomasz Bajerski, Michał Robacki jeszcze w kontakcie z torunianinem, Mirosław Kowalik natomiast nieco dalej. 13 do 4, przepraszam, prowadzą gospodarze. No i goście muszą się wziąć do rzeczy. To podwójne zwycięstwo, ewentualne zwycięstwo, bo jeszcze całe pełne okrążenie do końca biegu. To ewentualne zwycięstwo spowoduje, że zmniejszy się dystans, jaki w tej chwili prowadzi, jaki w tej chwili dzieli oba zespoły. Jeszcze jeden atak Michała Robackiego na pozycję drugą zajmowaną przez Tomasza Bajerskiego, ale bez powodzenia. 3 punkty dla Piotra Protasiewicza, 2 zdobył Tomasz Bajerski, 1 Michał Robacki, bez punktu Mirosław Kowalik. 5-1 wygrywają goście, 14-9. Przed nami bieg piąty, Wiesław Jaguś kask biały, Jason Crump żółty, Jacek Gollob w kasku czerwonym i Robert Umiński w niebieskim. Czy czwarte miejsce Jasona Crumpa w wyścigu drugim to tylko wypadek przy pracy, czy też zmęczenie zawodnika? Bardzo dobrze Jason Crump, również dobrze Jacek Gollob, ale jednak Australijczyk próbował założyć się na bydgoszczanina, nic z tego nie wyszło. Jacek Gollob prowadzi. Jason Crump teraz atakuje od wewnętrznej, spycha nieco Jacka Golloba na zewnętrzną krawędź toru, jednak na prostej ramię w ramię. Jason Crump prowadzi, Jacek Gollob zetnie pewnie teraz do wewnętrznej, rozpędzi motocykl, jednak za wolny w stosunku do Jasona Crumpa jest motocykl bydgoszczanina. Robert Umiński daleko z tyłu. Jason Crump, Jacek Gollob, Wiesław Jaguś i Robert Umiński. No i wydaje się, że karty są już rozdane. Jason Crump zyskuje przewagę nieznacznie, jednak to właśnie Australijczyk prowadzi. Ostatnie metry Jason Crump przywiezie 3 punkty, Jacek Gollob 2, 1 punkt dla Wiesława Jagusia, bez punktu Robert Umiński, a to oznacza, że goście wygrywają 4-2 i ponownie maleje przewaga gospodarzy 16-13. Po 5 wyścigach prowadzą żużlowcy Plusz Polonii Bydgoszcz.
Trudne zadanie czeka parę toruńską Sawina Jaguś w biegu szóstym. Sawina w kasku żółtym, Jaguś, Marcin Jaguś w kasku białym, Jacek Krzyżaniak w niebieskim i Tomasz Gollob w czerwonym. Jeśli Jacek Krzyżaniak pojedzie tak jak w pierwszym swoim starcie, no to torunianie mogą być w opałach. Dobry start Jacka Krzyżaniaka. Tomasz Gollob napędza swój motocykl, teraz zabrakło dla niego miejsca, jest na czwartej pozycji, ale znając tor bydgoski tak świetnie, jak to Tomasz Gollob właśnie zna, no można się spodziewać, że będzie atakował bydgoszczanin albo zajmie się obroną drugiej pozycji Jacka Krzyżaniaka. Na razie Robert Sawina prowadzi. Dalej dwaj bydgoszczanie. Marcin Jaguś coraz dalej z tyłu. No i być może Tomasz Gollob pokusi się jeszcze o pościg za uciekającym Robertem Sawiną, a i Jacek Krzyżaniak zbliżył się do swojego byłego kolegi z zespołu. Robert Sawina. Tu już na dystansie niewiele się dzieje. Wyścig trochę mniej emocjonujący niż poprzednie. Robert Sawina przywozi remis. 3 punkty dla Sawiny, 2 dla Jacka Krzyżaniaka, 1 dla Tomasza Golloba, bez punktu Marcin Jaguś. Do wyścigu siódmego wyjechała najsilniejsza jak do tej pory para toruńska, Bajerski-Protasiewicz. Tomasz Bajerski w kasku białym, Piotr Protasiewicz w żółtym. A ich rywalami są Robert Umiński w kasku niebieskim i Jacek Gollob w czerwonym. 19-16 prowadzą gospodarze. Taśma w górze. Wzięty w kleszcze Jacek Gollob, prowadzi Tomasz Bajerski. Teraz Jacek Gollob atakowany przez Piotra Protasiewicza na prostej. I rzeczywiście para Bajerski-Protasiewicz są dzisiaj doskonale dysponowani. Jacek Gollob próbuje tam wydrzeć 2 punkty Piotrowi Protasiewiczowi, ale na prostej widać motocykl torunianina jedzie szybciej. Teraz szerzej pojechał Protasiewicz. Jacek Gollob cały czas przy wewnętrznej krawędzi toru. Bardzo trudno będzie się przecisnąć bydgoszczaninowi. Robert Umiński coraz dalej z tyłu, bez szans na zdobycz punktową, a Jacek Gollob próbuje to z zewnątrz, to od wewnętrznej. Jeszcze jedna szansa dla pana Jacka. Piotr Protasiewicz tym razem prowadzi wyścig. Tomasz Bajerski jeszcze na drugiej pozycji, natomiast Jacek Gollob atakuje do ostatnich metrów. Bez powodzenia. 5-1 wygrywa para toruńska, a to oznacza, że 21-20 obejmują prowadzenie torunianie.
Jason Crump, kask żółty, Wiesław Jaguś, kask biały, Tomasz Gollob w czerwonym i Jacek Krzyżaniak w niebieskim. To obsada wyścigu ósmego. Wiesław Jaguś nie błyszczy w dzisiejszym spotkaniu. Dwa starty, dwa razy przyjechał na trzecich miejscach. Jason Crump poza wpadką w pierwszym starcie, kiedy to przyjechał ostatni, w drugim wyścigu swoim już wygrał. No i zapowiadają się wielkie emocje. Jason Crump najlepszy spod taśmy. Tomasz Gollob napędza się na zewnętrznej, zakopał się natomiast Jacek Krzyżaniak, ale na prostej widać, że jedzie bardzo szybko. Jason Crump zyskał kilkunastometrową przewagę nad Tomaszem Gollobem. Wiesław Jaguś podobnie jak w poprzednich swoich startach na trzeciej pozycji. No i teraz wszystko w umiejętności, w kondycji, w sile motocykla Jacka Krzyżaniaka. Jest na czwartej pozycji, ale cały czas w kontakcie z Wiesławem Jagusiem, a Tomasz Gollob zabrał się ostro do wyprzedzania Jasona Crumpa i właśnie to uczynił. Jednak odpowiedź Australijczyka jest natychmiastowa, teraz bardzo blisko siebie i Tomasz Gollob i Jason Crump. Będzie atak po wewnętrznej Jasona Crumpa, jednak Tomasz Gollob nie dopuścił do tego, teraz zacieśni do wewnętrznej, czy jednak szuka przyczepności tam pod bandą. Jason Crump szybszy. Jeszcze jeden atak Tomasza Golloba. Blisko wewnętrznej krawędzi Jason Crump nie dał rady bydgoszczanin i tym samym goście wygrywają 4-2. Jason Crump 3 punkty, Tomasz Gollob 2, Wiesław Jaguś 1 bez punktu, tym razem Jacek Krzyżaniak. Jedna zmiana w wyścigu dziewiątym. Marcina Jagusia zastępuje Adrian Miedziński, pojedzie w kasku białym, jego partnerem jest Robert Sawina w kasku żółtym, a rywalami Michał Robacki w niebieskim i Mirosław Kowalik w czerwonym. Dobry start Adriana Miedzińskiego. Oj, proszę Państwa, niebezpieczny wypadek. Sczepili się motocyklami Robert Sawina i Mirosław Kowalik. Natychmiast zerwał się Mirosław Kowalik w kierunku Roberta Sawiny. Nieco oszołomiony jest torunianin. Bardzo dramatycznie to wyglądało. Proszę Państwa, no zawsze w takich razach wyrażam nadzieję, że się nic groźnego nie przytrafiło. Obaj siedzą w tej chwili na torze, muszą dojść do siebie. Miejmy nadzieję, że nie ma żadnych groźnych kontuzji. W powtórce biegu dziewiątego tylko trzech żużlowców decyzją sędziego Aleksandra Janasa Robert Sawina został wykluczony za spowodowanie upadku. Tak więc powtórzę, Adrian Miedziński kask biały, Michał Robacki w niebieskim i Mirosław Kowalik w czerwonym. Bardzo dobry start Adriana Miedzińskiego, nieco niepewnie Michał Robacki. Adrian Miedziński prowadzi w biegu dziewiątym.
W pierwszym podejściu do tego wyścigu także Miedziński popisał się znakomitym startem. No i w powtórce na prowadzeniu wicemistrz Polski juniorów Adrian Miedziński, za nim Michał Robacki i Mirosław Kowalik. Napędza się Michał Robacki, zbliżył się do torunianina. Miedziński spokojnie prowadzi motocykl i nadal utrzymuje kilkumetrową przewagę. Teraz atak Michała Robackiego. Cały czas jednak na prowadzeniu torunianin. Mirosław Kowalik jedzie spokojnie. Na trzeciej pozycji Michał Robacki z kolei próbuje, teraz ostatnia szansa na atak. Bardzo szeroko Michał Robacki. Adrian Miedziński zwycięża w wyścigu dziewiątym. Ratuje remis dla swojego zespołu 3-3, 28-25. Po 9 wyścigach prowadzi Apator Adriana Toruń. Bieg dziesiąty, Wiesław Jaguś, kask biały, Piotr Protasiewicz, kask żółty, Jacek Krzyżaniak w kasku niebieskim i Jacek Gollob w czerwonym. Trzypunktowe prowadzenie zespołu gości 28-25 po 9 wyścigach. Piotr Protasiewicz do tej pory 7 punktów w trzech startach. Jacek Gollob 6 także w trzech. Został na starcie Jacek Krzyżaniak. Teraz będzie się wciskał od wewnętrznej. Piotr Protasiewicz zajął się spychaniem Jacka Golloba na zewnętrze toru. Teraz Jacek Gollob przed Piotrem Protasiewiczem. Po jego prawej ręce Jacek Krzyżaniak, a prowadzi Wiesław Jaguś, który do tej pory przyjeżdżał zawsze na trzeciej pozycji. Ogląda się Wiesław Jaguś, gdzie jest Piotr Protasiewicz, a Piotr Protasiewicz atakuje trzecią pozycję Jacka Golloba. Jaguś ma już kilka metrów przewagi nad Jackiem Krzyżaniakiem. Wydaje się, że Jacek Gollob będzie robił wszystko, aby obronić trzecią pozycję. Ten wyścig daje remis. Nadal będzie Apator Adriana prowadziła trzema punktami. Wiesław Jaguś po dobrym starcie przez cztery okrążenia prowadził. Nie dał sobie wydrzeć zwycięstwa. 3 punkty dla Jagusia, 2 dla Jacka Krzyżaniaka. 1 zdobył Jacek Gollob. Tym razem Piotr Protasiewicz bez punktu. W biegu 11 dwie zmiany. Marcina Jagusia zastąpi Adrian Miedziński, pojedzie w kasku białym. Jego partnerem jest Jason Crump w kasku żółtym, a parę gospodarzy stanowić będą Mirosław Kowalik w kasku czerwonym i Marcin Jędrzejewski, debiutant zastępujący Roberta Umińskiego. Jędrzejewski pojedzie w kasku niebieskim. 31-28 prowadzą żużlowcy Apatora Adriany Toruń. No i ciekawi jesteśmy, jak w swoim debiucie wypadnie Marcin Jędrzejewski. Drugie pole startowe.
Został nieco z tyłu Jędrzejewski, Torunianie na prowadzeniu. Mirosław Kowalik teraz będzie musiał ścigać Adriana Miedzińskiego, który znajduje się na drugiej pozycji. Jason Crump prowadzi teraz pod ramię Miedzińskiemu, próbuje wejść Mirosław Kowalik, na proste jednak szybszy Adrian Miedziński. A Jędrzejewski jak na debiutanta wcale nie zostaje tak daleko z tyłu. Spokojnie prowadzi motocykl jak do tej pory. To duże przeżycie dla młodego zawodnika. Tak ważny mecz. Tak wielcy żużlowcy startują w dzisiejszym meczu, a między nimi młodziutki 16-letni Marcin Jędrzejewski. Jason Crump daleko z przodu, Adrian Miedziński na drugiej pozycji. Nie wygląda na to, aby Mirosław Kowalik zabrał drugie miejsce Miedzińskiemu. Tak więc goście wygrywają 5-1. 3 punkty dla Crumpa, 2 dla Miedzińskiego, 1 dla Kowalika. Marcin Jędrzejewski punktu nie zdobył. Tomasz Bajerski w kasku białym, Robert Sawina w żółtym, to para gości oraz Michał Robacki w niebieskim i Tomasz Gollob w czerwonym. Gospodarze 36-29 prowadzą żużlowcy Apatora Adriany Toruń, zepchnięty na zewnętrze Tomasz Gollob. Ucieka Tomasz Bajerski, Michał Robacki jeszcze na drugiej pozycji, teraz Bydgoszczanie na drugiej i trzeciej. Sawina próbuje prześcignąć Michała Robackiego, a z kolei Tomasz Gollob w pogoni za Tomaszem Bajerskim. Na razie torunianin lepszy. Tomasz Gollob teraz po zewnętrznej, jeszcze bez powodzenia, bardzo szeroko Tomasz Gollob. No, troszeczkę niebezpiecznie Robert Sawina jedzie. Bezceremonialnie przejechał Michałowi Robackiemu tuż przed nosem. Tomasz Gollob na prowadzeniu. Tomasz Bajerski drugi, a Michał Robacki atakuje w tej chwili Roberta Sawinę. Dużo dzieje się w tym wyścigu. Już bardzo blisko siebie i Tomasz Bajerski, i Robert Sawina. Ogląda się Tomek Gollob za siebie, jakby chciał troszeczkę zwolnić tempo biegu, dać szansę przez to Michałowi Robackiemu, ale niestety na nic się te zabiegi zdały. Tomasz Gollob pierwszy, remis, a przewrócił się Robert Sawina tuż po przekroczeniu linii mety. W biegu 13 zobaczymy Roberta Sawinę w kasku żółtym, Adriana Miedzińskiego w białym, Jacka Krzyżaniaka w czerwonym i Roberta Umińskiego w niebieskim. Przypomnę, 39-32 prowadzą żużlowcy Apatora Adriany Toruń.
Został nieco Robert Sawina na starcie, ale potem już wystrzelił. Prowadzi Jacek Krzyżaniak, dalej dwaj torunianie, Robert Umiński na czwartej pozycji, teraz atak Roberta Sawiny po zewnętrznej, Jacek Krzyżaniak ramię w ramię z Robertem Sawiną, jednak Krzyżaniak nieco lepiej. Robert Sawina założył się na Jacka Krzyżaniaka, wręcz nawet położył się na bydgoszczaninie. Jacek Krzyżaniak jednak natychmiast rzucił się do pogoni za dwoma torunianami. Robert Sawina, Adrian Miedziński i Jacek Krzyżaniak, Robert Umiński na czwartej pozycji. Bardzo niebezpiecznie to przez moment wyglądało, na szczęście nie doszło do upadku. Torunianie prowadzą 5-1, a to oznacza, że po wyścigu 13 będzie już po meczu. To znaczy zwycięstwo i dwa duże punkty trafią do Torunia. Robert Sawina, Adrian Miedziński, Jacek Krzyżaniak i Robert Umiński. W takiej kolejności żużlowcy wjechali na linię mety w biegu 13. Piotr Protasiewicz w kasku żółtym, Wiesław Jaguś w białym, to para gości, oraz Michał Robacki w kasku czerwonym i Mirosław Kowalik w niebieskim. 44-33 prowadzą żużlowcy z Torunia. Ten mecz już wygrali goście, a w jakim rezultatem zakończy się to spotkanie, dowiemy się po dwóch ostatnich wyścigach. Dobry start Piotra Protasiewicza, zamknięty Jaguś, od wewnętrznej atakuje Michał Robacki, Robert Umiński jeszcze na trzeciej pozycji, ale do boju rusza Jaguś. Odjechał trochę szerzej, Robert Umiński wykorzystał to Wiesław Jaguś. To oczywiście Mirosław Kowalik, nie Robert Umiński, przepraszam Państwa bardzo. Prowadzą Torunianie, bo także drugą pozycję stracił Michał Robacki. No i wydaje się, że ostatnie słowo należy do zespołu z Torunia. W tej chwili sytuacja już się ustabilizowała. Wiesław Jaguś i Piotr Protasiewicz zyskują coraz większą przewagę nad Michałem Robackim i Mirosławem Kowalikiem. Zespół toruński powiększy swój dorobek o kolejne 5 punktów. Bydgoszczanie zdobędą tylko jeden. Pierwszy na linię mety wjeżdża Piotr Protasiewicz, drugi jest Wiesław Jaguś, trzeci Michał Robacki, a czwarty Mirosław Kowalik. Ostatni wyścig dzisiejszych zawodów. Najlepsi żużlowcy spotkania. Tomasz Bajerski w kasku żółtym, Jason Crump w białym, to para gości, oraz bracia Golobowie, Jacek w czerwonym i Tomasz w niebieskim. 49-34 prowadzą Torunianie.
Trochę nerwowej atmosfery wprowadził Jason Crump, zamknięty Tomasz Gollob. Po wewnętrznej zaatakował Tomasz Bajerski, po zewnętrznej Jason Crump, Torunianie prowadzą. Jacek Gollob na trzeciej pozycji spogląda w stronę brata, robi miejsce Tomaszowi, aby ten miał korzystniejszą pozycję do ataku na drugie miejsce Tomasza Bajerskiego. Jason Crump uciekł bardzo daleko. Tomasz Bajerski jest chyba w zasięgu Tomasza Golloba, który zbliża się na 2-3 metry do torunianina. Będzie atakował po zewnętrznej. Tu nabiera prędkości. Jason Crump już jest chyba poza zasięgiem. Ogląda się w prawo Tomasz Bajerski, a Tomasz Gollob zaatakował po wewnętrznej, ale jednak odpowiedź Bajerskiego jest natychmiastowa na prostej szybszy motocykl Tomasza Golloba. Jason Crump, 3 punkty, Tomasz Gollob 2, 1 dla Tomasza Bajerskiego, Jacek Gollob bez punktu.
Początek troszeczkę wypatrzył po raz kolejny sędzia na torze bydgoskim. Dwie sytuacje, kiedy wyklucza Sawinę, w ogóle nieporozumienie dla mnie, tym bardziej. Po raz kolejny Jacek Gollob wywraca się, jak to by powiedział pan Władek Gollob, jak panienka i zostaje wykluczony zawodnik nasz z Torunia. Po raz drugi przy wejściu w pierwszym łuku zawodnik z trzeciego pola poszerza, szczepiają się zawodnicy, wyklucza tego czwartego, który był no, na pewno nie z tyłu, a minimum, co najmniej równo. Na szczęście później się zmobilizowaliśmy, podnieśliśmy się i jechaliśmy do końca po wygraną.
W trakcie spotkania w Parku Maszyn doszło do ostrej wymiany zdań i szarpaniny pomiędzy zawodnikami i działaczami bydgoskiej Plusz Polonii. Prawdopodobnym powodem scysji były rozbieżności w ocenie sposobu prowadzenia zespołu przez Jerzego Kanclerza i podejścia do meczu niektórych